Jest, nazywam się Tomasz Lepper, jestem synem świętej pamięci Andrzeja Leppera.
Tomek, proszę Państwa, jest po przeszczepie wątroby, ale miewa różne kłopoty. No, rok temu przeżyłeś sepsę, tak?
Tak, dokładnie.
Te długi, Tomku, to następowe kwestie po śmierci taty, tak?
Moja choroba przede wszystkim też, no bo to częste wyjazdy na badania, pobyty w szpitalach, teraz sepsa w zeszłym roku też ledwo uszedłem z życiem, było bardzo ciężko. No i koszty leczenia, leków co miesiąc wszystkiego, także
Gospodarka stoi.
częściowo funkcjonuje. No staram się robić co mogę, żeby funkcjonowało, żeby było z czego utrzymać dzieci, przede wszystkim wykształcić, bo to jest najważniejsze, żeby zdobyły wykształcenie i po prostu no, kimś w życiu były. Bardzo proszę o pomoc.
Tomek, ja myślę, że ludzie pomogą. trzysta tysięcy albo bruk.
No tak, dokładnie.
Z szóstką dzieci.
Tak, najmłodsze cztery latka.